No siemano, witam. Patrzcie, co sobie tutaj odwaliłem. <laughs> Tutaj sobie będzie lecieć pliwa. Bo tu nie mam ani jak Big Baga podstawić, nie mam jak Mausera podstawić, tak jak pisaliście w komentarzach. Także sobie plewa będzie lecieć tu, a ja sobie będę szuflą wybierał i gdzieś tam na łyżkę wrzucał. Lepiej niż w workach na sto procent. No. Jak znowu jest woda, czy nie ma? Znowu coś tam jest tej wody, kurwa. <laughs> Jak ona mi się tu będzie nabierać, to tak jak ktoś pisał, jakąś studzienkę by trzeba było zrobić. Ale to nic. Idziemy zobaczyć tą kukurydzę. Ciekawe, jaką ona ma wilgotność. Tak się zastanawiam. Ale ona jest pewnie sucha. Na sto procent ona sucha. W tym roku kukurydza nie jest jakaś tam wyjątkowo wysoka. Połamanych też nie widać, żeby były. Zobaczymy. To są odmiany... Kurwa. To są odmiany te ee, węgierskie. Niby takie w miarę. Fu, w miarę suche. Już wiadomo, że one nie będą miały dwudziestu wilgotności. Ale kurde, zajebiste. Różnie w tym roku to wygląda z tymi odmianami, bo O, ta na przykład jest... Czuję już pod ręką, że ona jest bardziej suchsza. O, także wy też już widzicie na pewno, że jest suchsza. Ta. Mm. Mhm. Ta. Ale myślę, że średnia będzie koło dwudziestu pięciu do sześciu procent wilgotności. Także to będzie ładnie, pięknie się wszystko suszyć. A kolby też w tym roku nie są głupie. Kukurydza, jak widzicie, niektóra tu jest połamana, ale ona była wysoka. Czubki się połamały, widzicie? Już ona jest strasznie sucha i czubki się łamią. O. Ale to dobrze. I dla kombajnu będzie lżej. I dla mnie będzie się fajnie suszyć. Tak jak widzicie, uziarniona praktycznie do samego końca. Każda po kolei. No ta troszkę nie, ale tu dwie są. Ta jest główna. O, ona jest sucha. Odmiany yy, węgierskie tu są. Trzy odmiany węgierskie. Na innym polu mam yy, Masa, D K C i yy, L G. L G tam mało mam. Ale widać od razu, gdzie L G siana, bo jest wyższa. No i zobaczymy, jak to będzie z plonem. Będzie kosił kombajn, który mniej więcej pokazuje plon. Także zobaczymy, jak to będzie się suszyć i ile będzie na mokro. Dobra, dzisiaj jest kolejny dzień, od kiedy nagrywałem. Tutaj nic nie widać. Od kiedy nagrywałem e, początek filmu, a idę wam coś pokażę. Idziemy pod suszarnię, tak jak wam wspominałem. Zobaczcie. Kupiłem nową pompkę do paliwa, bo tamta mi się skończyła już, po prostu tyle lat miała i się skończyła. Tutaj przewód chyba trzeba włożyć dalej. Odkręcić.
Albo już... Nie, przewód trzeba to poluzować. A, nakrętka z dołu się ten... Zaraz ja to zrobię. No, tak jak mówiłem, przewód trzeba było włożyć do końca. No i zobaczcie, sobie ją tutaj zamontowałem elegancko. Tutaj mam, o, sobie leję, o tu. A tam przewód idzie tam do garażu, że nie muszę latać z niczym, bo tam przewody rozciągać, paliwo lać, kurde, sobie o, tu podchodzę. Tu o, o, prąd jest cały czas włączony przecież i tylko cyk. Kurde. Trzeba mieć na czym głowę nosić. Co ja pierdolę. Boże, co ja powiedziałem? Trzeba mieć na czym głowę nosić? Nie. Jak to? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jakie to, jakieś to przysłowie takie było. A, trzeba mieć na czym czapkę nosić. O! Nie głowę. <laughs> No. Eee, w poniedziałek ma do mnie opał wreszcie przyjechać i zaczynamy od poniedziałku. Jak będzie pogoda oczywiście, bo na razie deszcze cały czas padają, ale od niedzieli już nadają pogodę. I sobie będziemy elegancko suszyć. O. Podoba mi się ta pompka. pięćdziesiąt litrów na minutę ma wydajności. Leciutka, elegancka. Żadne to jest lokowanie produktu. Mogę zresztą to zedrzeć nawet nalepkę, ale po co? <laughs> O, fajna, mała, lekka, podręczna. Cyk, cyk, cyk. Nie wiem, czy, so, czy ją tutaj nie zostawię na stałe. Ale szkoda, żeby ona cały rok tutaj... Nie, zabiorę. Zabiorę, bo ona nie jest tu na żadne wkręty przyczepiona, tylko wsadzona między profil a blachę. No, sobie zabiorę, gdzieś trzeba będzie paliwa nalać do ciągnika, czy do kombajnu, czy do czegoś i po co mi druga pompka? Niedroga, bo ona sto sześćdziesiąt złotych z wysyłką chyba kosztowała mnie. Przewody oczywiście miałem ze starej pompki. Tak jak wam mówiłem, ona miała dziesięć lat już tamta pompka i się skończyła. No niestety. No. Także tu mam jeszcze tawotnicę, żeby tam smarować kalamitki. O tam. Ogólnie tu cały mam cały asortyment kluczy, sprzę-, z kluczy, kombinerek, różnych młotków. Bo tu cały czas jest coś potrzebne zawsze. Także dobra, siema, nara, pa, zapraszam do subskrybowania, elo, elo.